Zamontowałem nowy kamień na CO2, czyściutki. Tamten będzie się moczył i czyścił. I uzupełniłem bimbrownię na świeżo. O. To jest coś takiego. O. To jest coś takiego, jest uzupełnione. To musi swoje odstać. Powoli sobie ten i zacznie chodzić. Tak jak potrzeba. I będzie CO2 dodawane. Rybole napasione, bo już kolację dostały. No jak zwykle jeszcze by żarły. To jest normalne. Nie wiem, dlaczego mi film wcześniejszy, krótki, nie wszedł od razu na kartę short, tylko na strony kanału. Ostatnio coś się od wczoraj blokuje. Czyżby zalało nam dostęp? No gdzieś tam, gdzie indziej są te. O, wariot mały. Mały wariot, czyli kiryśnik. Tam najedzone górami się schowało. To normalne. Tym razem skalary nie złożyły ikry, bo akurat nie była temperatura odpowiednio ale spokojnie, za tydzień złożą. Tak więc wszystko będzie w swoim czasie. Trawnik odrasta momentalnie. No i główny bohater, o, wielki skalar. Gdzieś poprzeganiał ten kakadu. Samice i samce. Z łośnikiem. I nowi mieszkańcy, świeże kiryski. O, troszeczkę już wydłubałem tego cholerstwa. W przyszłym tygodniu jeszcze raz wydłubię. Ale tutaj to już mają plażę, to jest mięciutko. Tam z tyłu też. Tak więc nie ma co się przejmować. Poradzą sobie. No to by było na tyle, jeżeli chodzi o duże akwa. O, jaka piękna samica mieczyka przywędrowała. Widzicie? Jaka ładna. Samczyk za nią. Tutaj następna samiczka mieczyka piękna. Tam z tyłu jest jeszcze jedna. O, kakadu się pokazał. No. I zwiał. No. Kakadu poszedł w krzoczki. Szukaj żarcia. A tu starsze kirysy sobie jedzą. To wreszcie zaczęło wszystko rosnąć. No i bardzo się cieszę. No, to teraz zobaczcie, jak to wszystko pięknie zaczyna wyglądać. Jak CO2 ruszy, to będzie super.
Tutaj były glony. Jeszcze resztki gdzieś tam może widać. Ani jednego. Jak piękne anubiasy ruszają. Ten duży wreszcie ruszył. A jak on był piękny, kwit mi. Mam nadzieję, że z powrotem zacznie. Ja będę musiał odkopać roślinkę. Tutaj też dać jej odżyć. Ale to jak już ten korzeń przestanie pływać, to inaczej to ułożę. Będzie w porządku. A to młoda molinezja. Tu wychowana, tu uchowana. O, młode maleństwo. A jak się najeżyły? Gurami nie są tak najeżone i są spokojne jak ten dureń. Czyżby gurami szły w parę? Widzicie to, co ja tam? Widzieliście to? Chyba gurami będą szły w parę. Tak mi się wydaje. No i super. No i se się lubią, niech se robią co chcą. To znaczy, że są dobre warunki. Jak zwykle ta się przeżarła. Ona normalnie jak... Ach. No dobra, to na tyle. Ale tak mi się wydaje, że górami będą szły w parę. No, na razie.